Robiłeś wszystko jak trzeba, tylko dlaczego to nie działało? Dieta była, trening był, motywacja też była, ale efekty? Jakby ktoś je ukradł. I ja też tam byłem i dzisiaj pokażę Ci aż 5 największych moich błędów, które prawie zniszczyły moją formę, zanim ją odzyskałem. I co będzie w filmie? Błąd pierwszy, czyli hardkorowa dieta, która skutkowała efektem jojo. Później obsesja wagi i utrata motywacji. Idealna czystość, czyli oszukiwanie w weekendy, dyscyplina w złym kierunku i trening bez regeneracji, co równało się kontuzjami. I za chwilę pokażę Ci, jak można być piekielnie zmotywowanym i jednocześnie sabotować wszystko, co robisz. I dlaczego to nie Twoja wina, ale Twoja odpowiedzialność, żeby to zmienić. Bo prawda jest taka, nie wystarczy chcieć, trzeba jeszcze wiedzieć, co dokładnie robić. I dziś dowiesz się, który z tych błędów popełniasz, pomimo że nawet o tym nie wiesz, co zniszczyło moją formę 2 razy, zanim nauczyłem się, jak to robić dobrze i dlaczego to nie trening był problemem, tylko to, co działo się poza nim. I jeżeli jesteś gościem po 30 i myślisz, że już próbowałeś wszystkiego, to ten film może Cię zaboleć, ale w tym pozytywnym słowa znaczeniu. Bo jak przestaniesz się okłamywać, to zaczniesz robić progres. Bo to nie twój organizm się poddaje, to ty powielasz wzorce, które cię sabotują. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i pomagam mężczyznom po 30 odzyskać formę, pewność siebie i ciało, z którego są dumni. Bez głodówek i bez cardio. Więc zacznijmy od pierwszego błędu i od razu powiem Ci, co robiłem tak głupiego, że prawie rozwaliłem całą swoją redukcję i co zrobiłbym inaczej, gdybym miał tę wiedzę wcześniej. Pierwszy błąd. Zbyt duży deficyt kaloryczny, czyli chciałem szybko, a dostałem jojo. Startowałem z pompą 1500 kilokalorii dziennie. Musi być hardkorowo. I te kalorie są absurdalne przy facecie, który ma prawie 1,90 m wzrostu i 80 kg ważył wtedy. Jakby serio, taka kaloryka dla dorosłego faceta? I przez tydzień było git. Przez dwa też było spoko, ale potem zero siły, mięśnie spadały, mózg myślał tylko o jedzeniu, a energia działała, jakby ktoś wyjął ze mnie wszystkie baterie. I czego nie wiedziałem? Że organizm to nie jest maszyna i że zbyt duży deficyt to jak zaciąganie hamulca ręcznego i wciskanie gazu jednocześnie. Efekt? Efekt jojo. I tu też wchodzi psychologia błędu, czyli jak więcej cierpię, to szybciej schudnę. I fałszywe przekonanie, że tempo równa się efekt, ale ciało działa na bezpieczeństwo, a nie na twoje ego. Rozwiązanie? Nie więcej bólu, więcej strategii. Deficyt od 15 do 25% z obecnych kalorii lub od 0,5 do 1% masy ciała tygodniowo. I to działa i nie rozwala głowy. Ale wiesz, co jeszcze bardziej rozwaliło mi psychę? Codzienne ważenie się, bo kiedy cyferki nie spadały, czułem się jak przegrany, nawet jeżeli robiłem progres. I przechodzimy do punktu drugiego, czyli zbyt częste ważenie się i obsesja na punkcie wagi. Każdy poranek zaczynał się tak samo. Stajesz na wagę i zaczyna się huśtawka. 81 kg? Lipa. 79,7? Zajebiście. 80,5? Dramat. I nie liczyło się nic poza liczbą. Lustro? Ignorowane. Zdjęcia? Po co? Centymetr? Za dużo roboty. Liczyła się tylko waga. A kiedy nie spadała? Motywacja w piach, sabotaż i myśli, to i tak nie działa. I gdzie popełniłem błąd?
Waga to niedoskonały wskaźnik postępu. Woda, stres, sól, sen, faza cyklu u kobiet. To wszystko może zmienić liczbę na dzień. Ale to nie oznacza, że nie robisz progresu. I co powinienem robić? Ważyć się codziennie, ale liczyć średnią tygodniową tej wagi. Do tego robić pomiary, zdjęcia, patrzeć w lustro i na moją energię. I to by dało wynik. Czyli cały obraz, a nie jedną cyferkę. Bo kiedy przestałem skupiać się na kontroli, to odzyskałem tą kontrolę mimo wszystko. I nie chodzi o to, żeby waga spadała codziennie, tylko żeby ciało zmieniało się w skali tygodni i miesięcy. Ale wiesz, co mnie najbardziej rozwalało? To, że przez 5 dni jadłem czysto jak mnich, a potem przychodził weekend i zaczynało się piekło i melanże, bo tak wyglądała moja relacja z jedzeniem i uzależnienie, którego nie widziałem. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli jadłem czysto, aż pękałem i wjeżdżał cheat weekend. Od poniedziałku do piątku byłem mnichem. Kurczak, ryż, brokuły, zero cukru, zero tłuszczu, zero życia. Jadłem czysto, ale żyłem brudno. Efekt? Każdy weekend równał się zemstą dla organizmu. Piwo, pizza, cheat meal, cheat day i cheat weekend. I tak co tydzień zaczynałem od zera. I tu wchodzimy w psychologię uzależnień, czyli zakazany owoc smakuje najbardziej. I 100% czystości równa się 0% elastyczności. I to nie jest siła, tylko to jest bomba z opóźnionym zapłonem. I dlaczego ja pękałem? Bo nie zostawiłem żadnego miejsca na życie. I kiedy organizm miał okazję, to brał wszystko, co leżało na stole. I to nie jest brak silnej woli, tylko brak systemu, który daje ulgę, zanim się rozpadniesz. Rozwiązanie? IIFYM, czyli elastyczne podejście. To jest skrót z angielskiego, czyli if it fit your macros, czyli jesz wszystko, co ci się podoba, byleby się zgadzało z kaloriami i z białkiem, które sam sobie rozpiszesz albo trener ci rozpisze. I do tego 80/20, czyli 80% tego IIFYM powinno być czysto, a 20% powinno być dla głowy. Czyli gość, który ma 4000 kalorii, załóżmy, może codziennie jeść 800 kilokalorii ze słodyczy. I to jest normalnie, to działa i tak może być. A jeżeli masz problem z kontrolą i te 80 na 20 jest dla ciebie za zbyt mocne, to zacznij od 70-30, a w ostateczności 60-40. I szczerze, według mnie lepiej jeść dobrze przez 88 dni niż idealnie przez 5. Ale teraz cię zaskoczę, bo był czas, gdy miałem żelazną dyscyplinę, jadłem, trenowałem, trzymałem się planu, tylko że ten plan był totalnym gównem i wchodzimy właśnie w to gówno, czyli w czwarty punkt, czyli miałem dyscyplinę, ale robiłem niewłaściwe rzeczy, bo byłem wzorem dyscypliny, zaufaj mi, zero wymówek, wszystko na 100%, codzienne treningi, regularne posiłki jak w zegarku, z budzikiem i brak cheatów, a mimo to stałem w miejscu. Problem? Trenowałem 6 razy w tygodniu, ale za lekko, za daleko od upadku mięśniowego. Do tego głodówki, cardio, wypalanie kalorii, zero strategii. I po prostu leciałem bez kierunku. Dużo robiłem, ale w złym kierunku. I myślałem, że skoro robię dużo, to to musi działać, bo inni też tak trenują przecież. Influencerzy polecają. Wiesz, kulturyści ci powiedzą, że masz 6 razy w tygodniu lecieć, 3 godziny treningi. Tylko że ja nie miałem ich trybu życia, ich jakby podejścia i ich wiedzy może. Jakby ich praktyka nie pokrywała się z moją, a może bardziej moja z ich praktyką. I największa pułapka? Dyscyplina bez strategii i system bez efektów. I najgorsze w tym jest to, że odniosłeś porażkę. I właśnie to uczucie porażki jest najgorsze, pomimo że robiłeś wszystko dobrze. I rozwiązanie? Nie miałem gotowej odpowiedzi, ale miałem jedno. Dość. I wtedy znalazłem kogoś, kto ogarnął mnie od A do Z. Czyli taki mentor, można powiedzieć przewodnik, system. Czyli po prostu zainwestowałem w gościa, w jego wszystkie książki, w jego całą wiedzę. Za, nie wiem, to z 4000 zł wyniosło. I dopiero ta inwestycja nauczyła mnie prawdziwego treningu. Nauczyła mnie prawdy, była moim lustrem. I widzisz, i ty masz to teraz za darmo na YouTubie i nie musisz płacić 4000, żeby tak w takie lustro spojrzeć. Po prostu często jest tak, że jeżeli coś nie działa, to nie powinieneś pracować ciężej, tylko zmienić swoje podejście. I chcesz poznać moją historię, jak rzuciłem 15 kg, to koniecznie obejrzyj ten film tutaj. A wiesz, co było gwoździem do trumny? To, że ignorowałem najważniejszy element progresu, czyli regenerację. I to właśnie ona zajechała mnie szybciej niż dieta i trening razem wzięte. I punkt piąty, czyli ignorowałem regenerację, bo myślałem, że więcej równa się lepiej. Myślałem, że regeneracja jest dla słabych, że jak mnie to boli, to znaczy, że działa. Czyli treningi 6 razy w tygodniu, tak jak mówiłem wyżej. 20 tysięcy kroków dziennie, 30 km na rowerze codziennie i do tego 6-7 godzin snu. I czułem się jak maszyna do czasu, bo później wleciało zmęczenie, apatia, stany zapalne, kontuzje, kolano siadło i 2 lata normalnie musiałem sobie kolano naprawiać, stary, ale w końcu je naprawiłem. Barki bolały. Barki mnie bolały do tego stopnia, że mi normalnie ze stawu wyskakiwał bark. I wiesz co? Też sam to ogarnąłem. Ale to z rok trwało. Rok oglądałem YouTube'a, żeby te barki naprawić. Kolano to samo. Libido było zerowe. Dobrze, że wtedy dziewczyny nie miałem, bo już by jej nie było pewnie. Motywacja rozjechana jak po ciężarówce. I szczerze to zajechałem się wtedy, zanim zdążyłem dojść do swojego celu. I tutaj wchodzi tak zwana zasada niedoboru z psychologii. Czyli im więcej dawałem z siebie, to tym bardziej traciłem siebie. Bo to, co naprawdę rzeźbi ciało, to nie tylko wysiłek. To równowaga między stresem a regeneracją. Yin-yang tak zwane. I czego wtedy nie wiedziałem? Że mięśnie rosną, kiedy odpoczywasz. Że bez snu nie ma testosteronu. Że bez regeneracji każdy trening to po prostu kolejne niszczenie. I nawet bez nadbudowy. I robiłem wszystko, żeby nie rosnąć. Rozwiązanie? Trenuj od 2 do 4 razy w tygodniu, ale z głową, mądrze. Pilnuj snu. 7-8 godzin jako minimum. Zero cardio i zero wypluwania płuc dzień w dzień. I regeneracja to część planu, a nie przerwa od niego. I to nie ciało było problemem, tylko to ja je traktowałem jak wroga.
I teraz robię mniej, ale robię mądrze i do tego wyglądam lepiej niż wtedy. A ty chcesz przestać się zajeżdżać i w końcu robić progres, który ma sens? To obejrzyj mój drugi film, czyli ćwiczysz, jesz dobrze, a forma stoi, czyli te trzy rzeczy, które cię sabotują. A jak nie chcesz oglądać tego filmu, to po prostu zacznij ze mną. Program Redukcja PRO, 88 dni, zrzucisz 6-12 kg, bez głodówek i bez cardio, z planem, który działa dla faceta po 30, a nie przeciwko niemu. Umów rozmowę z linku poniżej, albo napisz mi na Instagramie lub na fanpage'u na Facebooku Forma. A potem przygotuj się na efekty, które zostaną z tobą na lata. To jest inwestycja jednorazowa.